Dzisiaj przychodzę do Was z zadaniem, i to niezbyt trudnym, jeżeli spotkaliście się już z wielomianami. Chodzi o rozwiązanie równania x kwadrat plus jeden równe zero. Śmiało, zapauzuj i spróbuj. Ja poczekam. Już? No to lecimy. Pewnie próbowałeś wyliczyć deltę, czyli b kwadrat minus cztery a c. W tym przypadku a jest równe jeden, b równe zero i c równe jeden. Po wstawieniu dostajemy, że delta jest równa minus cztery, a skoro jest mniejsza od zera, to nie ma rozwiązań i mamy problem z głowy. Prawda? No przecież tak uczyli w szkole. No nie do końca. Póki co powiem tylko, że to połowa prawdy. Co się stanie, jeżeli zignorujemy fakt, że nie ma czegoś takiego jak pierwiastek z liczby ujemnej? Sprawdźmy to. Bierzemy wzór na rozwiązanie, czyli x jest równe minus b plus minus pierwiastek z delta przez dwa a, czyli po wstawieniu plus minus pierwiastek z minus czterech przez dwa. Z minus cztery robimy minus jeden razy cztery i korzystając z własności pierwiastków dostajemy plus minus dwa pierwiastki z minus jeden i to całe przez dwa. Skracamy i zostaje nam x plus minus pierwiastek z minus jeden. Dobra, to wstawmy to teraz do naszego równania. Mamy plus minus pierwiastek z minus jeden do kwadratu plus jeden, a to jest równe minus jeden plus jeden, czyli zero. Aha, dla przypomnienia. Pierwiastek z d podniesiony do kwadratu jest równy d. Natomiast pierwiastek z d kwadrat jest równy wartości bezwzględnej z d. Zatem rozwiązanie istnieje, ale nie istnieje. A to dopiero paradoks. No to pora na rozwiązanie zagadki. To równanie faktycznie nie ma rozwiązań, ale rzeczywistych. Istnieje bowiem system liczbowy, w którym ma rozwiązanie. Jest to zbiór liczb zespolonych. Co więcej, istnieje twierdzenie zwane zasadniczym twierdzeniem algebry, które mówi, że każdy różny od stałej wielomian o współczynnikach zespolonych ma rozwiązanie w zbiorze liczb zespolonych. A czym właściwie jest zbiór liczb zespolonych? Wiemy, że zbiór liczb rzeczywistych można przedstawić jako oś liczbową, no czyli prostą.
Jeżeli dołożymy oś, która będzie prostopadła do osi rzeczywistej i będzie ją przecinać w zerze, to dostaniemy układ współrzędnych. No albo inaczej płaszczyznę. Dokładniej mówiąc, płaszczyznę zespoloną. Tak, liczba zespolona jest liczbą dwuwymiarową, a zbiór liczb zespolonych oznaczamy jako C od angielskiego complex. Swoją drogą, jeżeli w szkole cię uczyli, że tak się oznacza liczby całkowite, no to nie. Liczby całkowite oznaczamy jako Z od niemieckiego Zahlen, czyli liczby. Wracając, jeżeli nasz pierwiastek z minus jeden oznaczymy symbolem i od angielskiego imaginary, to liczba zespolona jest liczbą postaci a plus bi, gdzie a i b są liczbami rzeczywistymi, natomiast i nazywamy jednostką urojoną. Tak, wiem, bardzo sympatycznie. Ale wracając, tak jak liczbę rzeczywistą możemy utożsamić z punktem na osi liczbowej, tak liczbę zespoloną możemy utożsamić z punktem na płaszczyźnie, traktując a i b jako współrzędne punktu w układzie współrzędnych. Przykładowo liczbę trzy oznaczymy w tym miejscu na osi, a liczbę minus jeden plus dwa i w tym miejscu na płaszczyźnie. Do samej płaszczyzny wrócę w następnych odcinkach, a dzisiaj jeszcze powiem kilka słów o arytmetyce liczb zespolonych, bo wbrew pozorom zachowują się one dość przyjaźnie. Bierzemy sobie liczby zespolone a plus bi oraz c plus di i korzystając z definicji arytmetyki liczb rzeczywistych, sprawdzamy, jak się zachowują dodawanie, odejmowanie, mnożenie i dzielenie. Czyli mamy a plus bi dodać c plus di jest równe a plus bi plus c plus di. Przestawiamy, wyrzucamy i przed nawias i bierzemy a plus c w nawias. I dostajemy, że to jest równe a plus c dodać b plus d razy i. Z odejmowaniem jest dość podobnie. Najpierw się pozbywamy nawiasów, później robimy porządek i wrzucamy a minus c w nawias i wyrzucamy i za nawias przy b minus d. Póki co nic interesującego, ale teraz robi się ciekawiej, bo zajmiemy się mnożeniem i dzieleniem. Mianowicie a plus bi razy c plus di jest równe A C plus A D I plus B C I plus B D I kwadrat. No czyli każde z każdym. Natomiast korzystamy z definicji jednostki urojonej teraz i dostajemy A C plus A D I plus B C I minus B D.
Robimy porządek, znowu wyrzucamy i przed nawias i do drugiego nawiasu wrzucamy składniki bez jednostki urojonej. Czyli dostajemy A C minus B D w pierwszym nawiasie dodać A D minus B C razy i w drugim. A co z dzieleniem? Oczywiście zakładamy, że C plus D I jest różne od zera. Czyli mamy A plus B I przez C plus D I. Natomiast tak jak usuwając niewymierność z mianownika mnożyło się przez sprzężenie, tak teraz robimy dokładnie to samo. I dostajemy, że w liczniku mamy A plus B I razy C minus D I i to dzielimy przez C plus D I razy C minus D I, czyli razy sprzężenie. Żeby policzyć licznik, korzystamy z mnożenia, które wyliczyliśmy przed chwilą. Natomiast w mianowniku dostajemy c kwadrat plus d kwadrat i to też wynika z mnożenia, które wyznaczyliśmy przed chwilą. Jeżeli bardzo chcemy, możemy jeszcze oddzielić część rzeczywistą od części urojonej. I tu skończę na dzisiaj, choć o liczbach zespolonych będzie jeszcze przynajmniej kilka odcinków. Natomiast jeżeli spodobał Ci się ten film, to będę bardzo wdzięczny, jeżeli zostawisz suba i łapkę w górę. Do następnego, cześć!